No cześć, witam was chyba w ósmym filmiku, który dzisiaj już nagrywam, a mianowicie dzisiaj bardzo również prosty temat, wiązanie sigma oraz wiązanie pi. Jest to bardzo proste i... no. A więc tak, wiązanie sigma występuje, kiedy łączą się jeden, jest wiązanie pojedyncze. Wiązanie pojedyncze to jest wiązanie sigma. Natomiast wiązanie podwójne i potrójne i jeszcze wszystkie kolejne są już trochę bardziej skomplikowane. A więc chodźmy, zobaczmy przykład. Mieliśmy wszystkie wiązania chemiczne, ale tu mamy wiązanie sigma i wiązanie pi. A więc jak sami widzicie, wiązanie pojedyncze to jest jedno wiązanie sigma i zero wiązań pi. Natomiast wiązanie podwójne to jest jedno wiązanie sigma i, dwa i jedno wiązanie pi. Natomiast potrójne to jest jedno wiązanie sigma i dwa wiązania pi. Czyli że zawsze jak macie jakieś wiązanie, to jedno wiązanie będzie wiązaniem sigma, a wszystkie kolejne będą wiązaniem pi. Tak samo również między innymi wiązanie koordynacyjne jest wiązaniem sigma zazwyczaj, ponieważ występuje pojedynczo. Albo wiązaniem pi, ponieważ na przykład w cząsteczce C O jest jedno wiązanie koordynacyjne i dwa wiązania kowalencyjne. I wtedy jedno z nich, któreś z tych wiązań jest sigma, a reszta jest pi. Jest to bardzo proste, mówię, czyli że zawsze w każdym wiązaniu musi być jedno sigma, a wszystkie pozostałe to są wiązania pi. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Skończyłem już nagrywać dzisiaj ósmy odcinek. Widzimy się kiedy indziej. Nie dzisiaj. Nara.